Okej, co to jest? To jest tak zwany cuchnący duch. Otóż ten duch potrafi was opętać. Właściwie opętania w, w tych ściekach, w, w tym wszystkim. Generalnie wy chcecie tego uniknąć. Jednak z tego co pamiętam, cuchnący duch jest słaby na ogień. Nie pamiętam na co, na co jeszcze. Na zamrożenie jest on raczej... raczej średnio na, nie, na niego działa, nie jestem pewien. A, i też nie pamiętam jak, jak na niego działają ataki fizyczne, mimo tego to wszystko spróbuję. No jednak widzimy, że działają one słabo. No wszyscy oprócz Nessa zabrali mu jeden punkcik zdrowia, więc teraz zawalczymy no tak na serio bardziej. Więc Paula zamrożenie beta. Jeff, może ty wyssij mu zdrowie? Warto spróbować. I Poo zamrożenie może alfa. Tylko jak mówię, nie mam pojęcia, czy ono dobrze na niego działa. Nie działa źle. O, nie zadziałało, całe szczęście, bo tak jak mówię, nie chcecie być opętanymi w tym miejscu szczególnie. Oj, teraz nie trafił, nie trafił Ness. Na serio, pozbądźmy się go w miarę szybko, bo mi na tym zależy. O, zużył kolejkę na uśmiechu, jak dobrze. I kształt cuchnącego ducha rozpłynął się w powietrzu. Paula, level trzydziesty szósty, ustary, ofensywa o cztery, ustary, szybkość o trzy, ustary, śmiałość o trzy, witalność o jeden, ustary, inteligencja o trzy, szczęście o dwa, punkty zdrowia o jedenaście, to wymiata, punkty psychiczne o piętnaście. Tak, też pewnie możecie zauważyć, że co każdy dwunasty level up, to każdy dwunasty level up jest naprawdę świetny. Jak zresztą widzieliście, że jak mówię, że level dwunasty, dwudziesty czwarty, trzydziesty szósty, każdy taki level up jest naprawdę świetny. I teraz na przykładzie się Pauli to naprawdę potwierdziło. Tyle było tego wymieniania, wymieniania, że ustary! Serio. Okej. Te kosze na śmieci, widzicie, że one się pojawiają i znikają. Uuu, ledwo się odwróciłem. Ledwo się odwróciłem. Okej, teraz Ness odrobinkę oberwał, jednak mimo to nie jest jakoś szczególnie źle. Okej, jest źle. trzy na cztery osoby spudłowały. Oj, miś nam teraz przepadł. No i pół miazga, no, okej. No jednak szkoda, miś na przepadł. I Jeff, level trzydziesty ósmy, ofensywa o jeden, szybkość o jeden, inteligencja o jeden, punkty zdrowia o dwa. Przejdziemy? Nie przejdziemy, jak mówię, chcę uniknąć tych, tych wszystkich, tych wszystkich duchów. Motyl, okej. No chyba że motyl się pojawi, to mogę jednak do takiego podejść kosza.
A, on się do mnie nie zbliża, okej. Mogę uciec. O, nic nie ma, świetnie. A czy jest w tych ściekach jeszcze jeden przeciwnik? Jest to tak zwana śmiertelna mysz. I ona, podobnie jak chuligańska mysz z Wielkiego Kroku, ma ona no równie dużo śmiałości, więc często będzie tą się śmiałością no po prostu się popisywać, będzie dużo miazgi z jej strony. Ale także ta mysz potrafi was zatruć. Więc dlatego mi, mi zależało na tym mniej więcej, żeby no znaleźć gdzieś w, tej, w tym całym miejscu jakąś odtrutkę. O, myszy widzę tam na dole, są w wodzie. Właściwie to, to karaluchy są jedynymi przeciwnikami, z, z którymi rzeczywiście polecam śmiało walczyć. Myszy i duchy są, jak dla mnie przynajmniej, no, na tyle groźne, że jednak bardziej polecam ich unikać, no chyba że po prostu, że musicie z nimi walczyć, to po prostu, no już walczcie z nimi. I Ness, level czterdziesty drugi, ofensywa o jeden, punkty zdrowia o jeden, punkty psychiczne o jeden, Poo level dwudziesty piąty, punkty zdrowia o jeden, punkty psychiczne o dwa. Słabe level up, jeju. No, dwa kosze na śmieci, więc zawróćmy. Okej, mamy kosz i mysz. Okej, droga wolna. Tak, warto przeszukać wszystkie tutaj pomieszczenia. Pamiętam, że za którymi drzwiami był naprawdę przydatny przedmiot. Czy to będą te drzwi może? Nie wiem, zobaczmy, mamy co? Mamy... Nie, to nie są te drzwi, mamy tylko zniszczony... Znaczy zepsutą puszkę sprayu. Wiadomo, Jeff to może naprawić, powstanie z niego spray na tam insekty czy tam robaki, nie będę tego brał. Zresztą teraz tam się to szczególnie, no, nie przyda. Teraz znowu będę próbował zawracać i iść z powrotem. O, tam był kraluch, mogę z nim walczyć. Okej, jest pusto. Więc dalej na prawo. Coś będzie? Nic nie ma, wow. Okej, tam z drugiej strony jest jakiś kosz na śmieci, ale to chyba nie jest przeciwnik. O, mamy w wodzie śmiertelną mysz, o której właśnie mówiłem. Miazga? Nie, zatrucie. A tym widzicie, że ta mysz, no właśnie tym atakiem, który nas zatruł, nie zabrał nam wcale aż tak dużo zdrowia, tylko jed-, jeden punkcik zdrowia, jakże żałosny, no jak na ten etap gry to szczególnie. Ale to nie zmienia faktu, że Nessa trzeba teraz wyleczyć.
Czy to jest duch? Tak, widzę, że to jest duch, bo widzimy, że on do nas próbuje podejść. Więc za chwilę może z tej wody wyjdziemy i zawrócimy. Tu mamy coś w wodzie. Nie wiem, czy to karaluch może? Tak, miałem rację, to jest karaluch. Okej, widzę, że wkrótce Jeff będzie musiał się uzdrowić. O, miazga od karalucha! No to już był chyba szczyt nie, nie, po prostu nie farta. Okej, Paula też musi się uzdrowić z tego, co widzimy. Okej, a więc Ness, e, uzdrowienie alfa na Pauli i uzdrowienie alfa na Jeffie. I tyle póki co nam chyba wystarczy tego uzdrawiania. Chcę w tej chwili, no, no tak na razie wydostać się z wody, bo tam rzeczywiście był ten kosafieciw, no jak mówię, tutaj no to miejsce jednak naprawdę całkiem warto przeszukać. Bo jest tu jeden, jeden no szczególnie dobry przedmiot, który nam, wam szczególnie no w, później w grze, no jak mówię, on się wam bardzo przyda. Okej, mamy mysz i ducha i to kiepsko ułożonych, bo nie są w rządku, więc niech nas użyje może rokowania beta, Paula zamrożenie może nawet gamma na, na duchu? Jeff głodny, wysysa zdrowia. I Poo także zamrożenie beta na duchu. Tak jednak duch jest najgroźniejszy, mysz u mnie stoi na drugim miejscu i na trzecim miejscu, ostatnie miejsce karaluch. O, unieruchomiony, świetnie, więc nas nie opęta raczej. O, ale duch jeszcze, o jeszcze, znaczy nie, nie że stoi, ale się unosi. Dobra, pokonany. Uuu, żadnej miazgi. I oswojona. No i tak oto Deadly Mouse stała się Dead Mouse, haha. Pół level dwadzieścia sześć, ofensywa o jeden, ustar, defensywa o trzy, szybkość o jeden, punkty zdrowia o trzy, punkty psychiczne o dwa. No z tego co widzicie, no Poo naprawdę często i, gwa-, no i gwałtownie podnoszą, podnoszą się statystyki, jeśli chodzi o defensywę. Co tu mamy? Mamy co? Mamy zardzewiacz Deluxe. Ja zostawię go właściwie w swoim plecaku, w razie czego nie będę go porzucał. O, to jest miejsce, gdzie pojawia się motyl. Tak, takie miejsce, gdzie no zawsze będzie się pojawiał motyl, więc teraz jest dobra okazja na uzdrowienie się. Naprawdę, no dużo takich okazji tutaj raczej nie znajdziecie. Właściwie tylko Ness nie ma w pełni z, tutaj z punktów e, zdrowia i psychicznych. Za chwilę nie będzie miał. Ale i tak, no tak czy siak za chwilę znowu tutaj wejdę, zbiorę punkt, więcej punktów psychicznych. Może też chcecie mieć, mieć ich no po prostu no, w miarę jak, no, w miarę jak najwięcej. Więc uzdrowienie alfa na sobie Ness. I jak mówię, zawrócimy, zbierzemy więcej motyli.
Znaczy oczywiście, jak mówię, macie butelkę wody, ale też jak mówiłem, ona w, w ogóle ona fatalnie działa na Nessa i Paulę. Tylko Poo właściwie może z niej, no, zrobić jakiś e, pożytek. Mm, może tyle mi wystarczy? A, chyba tak, bo widzę, że wszyscy mają wszystko maksymalne. Tak, możemy iść. Tylko że po drugiej stronie się nic nie pojawiło. Uciekamy. O, uciekliśmy, okej. Tam były dwa duchy z lewej strony. Teraz znowu cała naprzód w prawo. Tak jak mówię, jeszcze szukam tych drzwi, jak mówię, za, za którymi kryje się naprawdę bardzo dobrze przydatny przedmiot, który szczególnie wam się przyda później w grze. I nie chcecie go pominąć. Po prostu nie chcecie. Spróbował, pół trafił, ale no jednak Karaluch jeszcze stoi i znowu atakuje, niestety. I oswojony. Ale bez level up. Czy to jest ten przedmiot? Mamy kosz na śmieci, mamy... To jest ten przedmiot! Zniszczona bazuka. Jak mówię, wy chcecie mieć ten przedmiot. Chcecie go później naprawić, ale potrzebne jest do tego czterdzieści pięć punktów inteligencji u Jeffa, żeby tą bazukę naprawić. Mamy trzydzieści siedem, jak mówię, po prostu wiecie, jak ten przedmiot ułatwi wam w ogóle życie w tej grze? Jak mówię, chcecie go mieć. A, tam był Karaluch. Znaczy, tam był Karaluch przecież, więc nie wiem, po co uciekłem. O, teraz znowu jest pusto. Znowu przez wodę. Tak, woda nas spowalnia. I tam na górze, tak. Mamy, mamy już bossa. Piątego bossa Sanktuarium w grze. No właśnie, nawet wam nie powiedziałem, że w ogóle się zbliżamy do Sanktuarium. A przecież jak, jak to jest ważny moment przecież w tej grze? No i znowu dwie na cztery osoby spudłowały, jeju. O, teraz Karol spudłował, okej, okej, zwracam honor. I Paula, level trzydzieści siedem, punkty dwa o trzy, punkty psychiczne o dwa. I moc ognia gamma! Świetnie! I pół level dwadzieścia siedem. U stary, ofensywa o trzy, defensywa o jeden, szybkość o jeden, punkty zdrowia o jeden. I moc magnesu omega, okej. To rozumiem, ludzie. No teraz jeszcze tak w miarę czego, znaczy tak w razie czego uzdrowię Nessa tym całym jogurtem, jak mówię, on tak uzdrawia około trzydzieści punktów zdrowia, jak zresztą widzicie. Jeszcze zobaczę, jak się wszyscy miewają. No Ness nie martw się tak źle, Paula idealnie, Jeff idealnie i także Poo idealnie.
I okej, pogadajmy sobie z tym tutaj bossem sanktuarium, z kolejną, no już piątą gwiazdą na naszej drodze. W końcu się tu dostałeś! To jest piąta lokacja twojego sanktuarium, a teraz jest moja! Zabierz się ode mnie, jeśli tylko śmiesz! I to jest tak zwany szczur zaraza zagłady. Otóż ten gość ma jeszcze więcej śmiałości niż śmiertelna mysz, bo ma jej aż dwieście pięćdziesiąt, w czasie gdy mysz miała dwieście dwadzieścia pięć. Jak mówię, ma jej dwieście pięćdziesiąt, ale przy tym ma też naprawdę e, słabą e, ofensywę, znaczy taką normalną, ma jej jeszcze mniej niż e, duchy i karaluchy mniej więcej. Poza tym e, ten szczur e, potrafi was e, również e, zatruć, ale poza tym właściwie nie jest on jakimś szczególnie trudnym bossem. Znaczy, żeby walka z nim była łatwa, musicie spełnić, e, musicie spełnić dwa warunki. Po pierwsze, nikt w waszej drużynie nie może być opętany. Naprawdę, kiedy pierwszy raz z nim walczyłem i byłem opętany, nie, nie macie pojęcia, jak ten duch mi utrudnił walkę, nawet tą walkę przegrałem z tym szczurem, naprawdę uwierzcie mi, ten duch wam bardzo, po prostu wam bardzo w tej walce przeszkodzi. I drugi warunek, Ness nie może po prostu tęsknić za domem. I tak, także w tej pierwszej walce z tym szczurem, którą miałem, także mi też zatęsknił właśnie i tyle straconych kolejek było, naprawdę jakże cennych kolejek w tej walce. Więc jak mówię, tęsknota za domem i opętanie po prostu kaput. Nie może tego być.